Kiblowy seans.
Witam Was w kolejnym kiblowym seansu. Dzisiaj porozmawiamy sobie z tym panem. Dzień dobry. Dzień dobry. Ojej. Czy powie nam pan może, jak pan się nazywa? Nazywam się Stary. No i bardzo lubię siadać na tym, o właśnie, kibelku. No i tak se siedzę i czytam gazetkę. Tam, tam, tam. Aha, a może niech pan powie, czym pan robi i jaką pracę ma?
No, ogólnie to jestem kiblarzem i polega to na tym, że siada się na kiblu i się mówi, czy jest dobrej jakości, jaka jest data spożycia i tam takie tam.
Aha, no, to tyle naszego kiblowego seansu. Teraz możemy wypie... Pip! On idzie na tego gościa. Ale nie do zlewu, nie? Poczekajcie, zaraz to załatwię. No. Żegnam was. Na razie.
Ha, ha, ha.